Pomagają bodźce i argumenty merytoryczne, logiczne, to może pomogą bodźce bólowe. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, powoli dobiega końca konferencja. Jeszcze podsumowania dokona przewodnicząca Ogólnopolskiego Związku Zawodowego Pielęgniarek i Położnych pani Lucyna Dargiewicz, a ja Państwa jako mediów zapraszam po konferencji, na rozdam Państwu materiały i ewentualne możliwe będą indywidualne jeszcze wywiady. A i głos oddaję pani przewodniczącej, która dokona podsumowania.
Dziękuję pań-, dziękuję bardzo. Drodzy Państwo, za bezpieczeństwo zdrowotne w tym kraju odpowiada rząd. O tym mówi sześćdziesiąty ósmy artykuł naszej Konstytucji. Bezpieczeństwo zdrowotne obywateli widocznie nie leży w centrum zainteresowania tego rządu. Jak wspomniałam wcześniej, wysłaliśmy zaproszenia na konferencję do wszystkich klubów parlamentarnych. Osobiście wręczałyśmy również te zaproszenia. Miałyśmy deklarację od różnych osób, że oczywiście służba zdrowia interesuje, pacjenci interesują polityków i kluby parlamentarne i na konferencji będą przedstawiciele, będą razem z nami, będą się troszczyć o tą ochronę zdrowia. Jak Państwo widzicie, dwie osoby z kręgów politycznych, pan Jarosław Gowin i pan Leszek Miller, są zainteresowani jedynie problemem społecznym braku pielęgniarek w Polsce. Stoimy na tle Sejmu. Tam siedzą posłowie. Oni mają kształtować przyszłość tego kraju. Za chwilę będą wybory. Proszę Państwa, żadnego zainteresowania problemem społecznym, brakiem pielęgniarek w Polsce. Co najwyżej kształcić te pielęgniarki i niech wyjeżdżają do krajów Unii Europejskiej, tam świadczą swoje usługi. A zapewniam Państwa, że są na Zachodzie bardzo doceniane nasze polskie pielęgniarki. System kształcenia w Polsce jest to system studiów wyższych. Każdy kraj europejski bardzo chętnie sięga ręką po polską pielęgniarkę. Natomiast my tu w Polsce, w tym kraju nie mamy opieki dla swoich rodziców, dla swoich bliskich osób, które tej opieki potrzebują od nas. Zwracamy uwagę w taki sposób, w jaki możemy, informując społeczeństwo od pół roku, przynajmniej teraz tak w takiej formie ostrej, jaka jest sytuacja w polskim pielęgniarstwie. Przypomnę jeszcze raz, pięć i dwie dziesiąte pielęgniarki średnio w kraju, co nie znaczy, że wszędzie, w całej Polsce pięć i dwie dziesiąte pielęgniarki jest na tysiąc mieszkańców. Są regiony tego kraju, że jest trzy i sześć dziesiątych pielęgniarki i ta sytuacja zmienia się na gorsze, bo pielęgniarki się starzeją. Średnia wieku to jest czterdzieści osiem lat, w P O Z-cie ponad pięćdziesiąt lat. W Polsce pielęgniarek młodych w wieku dwadzieścia jeden do dwudziestu pięciu lat jest ponad pięć tysięcy, a takich, które mają więcej niż sześćdziesiąt pięć lat, bo takie pracują w systemie ochrony zdrowia, jest ponad osiem tysięcy. Proszę Państwa, to już nie są żarty. Naprawdę tego zawodu nie ma. dwa procent młodych osób tego zawodu nie ma. A te, które pracują w zawodzie, porzucają, ponieważ z poborów dwa tysiące brutto wychodzą emerytury tak niskie, że koleżanki nie mogą się utrzymać. W związku z czym wyjeżdżają za granicę, żeby sobie sytuację swoją w perspektywie emerytury jakoś poprawić. Rząd i decydenci, panowie posłowie, którzy są rzekomo z woli ludu na swoich stanowiskach i powinni reprezentować interesy społeczne, tak jak państwo widzicie, gremialnie przybyli na konferencję, żeby się zapoznać z problemem braku pielęgniarek w Polsce. Dziękuję mediom, które są dzisiaj dość liczne na tej konferencji. Dziękuję państwu, bo to, co piszecie, śledzimy wasze wypowiedzi medialne. One są troską o pacjenta, troską o to społeczeństwo. Bardzo prosimy o trzymanie kciuki za Związek Zawodowy Pielęgniarek i Położnych, za samorząd. My jesteśmy w tej chwili osamotnieni w tej walce. Mamy tylko dwa kluby parlamentarne, które nas wspierają i państwa. Serdecznie dziękuję za tak liczne przybycie mediów i poprosimy o odebranie materiałów dla państwa, które mamy przygotowane. Dziękuję bardzo. Proszę.
Dziękujemy.
To co? To zrób. Uważaj na kamerę jeszcze, dobra? Tak?